A Frog Detective Adventure. Hello, mister Koala. Zawsze z pytaniami, czy chcesz jeszcze co wiedzieć? Mam magnes. Mm. Przyniosę ci magnes. Co? Jak? Prawdziwy? A skąd masz? Tak. Eee, super, moje marzenia się spełniły. Dziękuję bardzo. Bez problemu. Dam ci swoją wielką muszelkę. Nie potrzebuję jej już. Dzięki wielkie, na razie. Prawdziwy magnes. Uuu, mamy muszelkę. O, witaj Groszu, witaj Gadul. Pan Kaczka. Bojowa kaczka. Zawsze zadaję pytania, zadaję ci pytania, ale będę ostrożny. Wielka muszla! Mam wielką muszlę dla ciebie. Co? Jak? To jest długa historia. Okej. Okay. W takim razie nie obchodzi mnie to. Nienawidzę historii. Okej. Anyway, I totally want the share. E, czy możemy się zamienić? Dam ci powiększające ale szkło, żeby widzieć małe muszelki. Bo ja nie będę potrzebował, bo będę miał dużą muszelkę. Super, dzięki. Dalej stoisz dziwnie. Dalej jestem zaalarmowany. To jest twoje powiększające o, szkło. Tu nie ma żadnych muszelek. Pan Myszka? E, siema, witanko. Czy jest wszystko w porządku z tobą? Tak. Na pewno? Eee, no, nigdy nie rozmawiałem z detektywem wcześniej i słyszałem wiele e, miłych rzeczy o tobie i e, nie chci- ja bardzo się zawstydził. Jeżeli bym się wstydził, to mogło być bardzo źle. Nie, nie zawstydzasz mnie. To bardzo dobre wiadomości, ale konwersacja jest skończona. Nie jest skończona. Dalej jest czas. Mogę być ostrożny.
E, Okej, czy mogę ci zadać parę pytań? E, masz parę pytań? E, pytań, tak. Jesteś zdenerwowany. E, czy mogę zapytać czemu? Och, e, ponieważ e, detektywskie sprawy e, powiedziałem ci. E, czy się boję detektywów? Może kiedy byłem dzieckiem miałem bardzo zły sen o detektywie i może coś jak to, e, I don't know. E, przykro mi to słyszeć o tym śnie. Co? Och, e, nie wiem, czy to aktualnie był zły sen o tym. E, to dlaczego się mnie boisz? Okej! Twoje detektywskie skille są tak dobre. Jestem zdenerwowany, ponieważ y, Mystery Monkey Mi- Mystery Monkey jest wielkim fanem twojego blogu i, y, i ja bym... Y, a ja nie... Chciałbym zrobić się głupka y, przed tobą i myślę, że Mystery Monkey jest... y, jest i, i ja w ogóle... E, ble, ble, ble. Czy mogę ci w czymś pomóc? Hmm. E, te, to jest e, dance competition jutro i ja bym chciał e, wystąpić, pokazać Mystery Monkey, że jestem całkiem dobrym tancerzem, ale e, ja nie wiem, jaki wybrać styl tańca. Czy możesz spytać Mystery Monkey o to i da mi za to mouthwash in return. E, super, e, zrobię my best. E, pytania, tak. That bottle. Czy to jest właśnie odświeżacz do e, mordki? Tak, e, mouthwash, mouthwash. E, I okej, dobra. Nie mam więcej pytań. A, jeszcze mógłbym spytać od ducha, ale to jak wrócę po, e, po mouthwasha może. A tutaj co jest? Tu nic nie ma. Tutaj jest jaskinia, z której wyje. A tutaj? O, chyba jeden z twórców. Jako że jest ich dwóch, to nie będzie ciężko może znaleźć drugiego. Mistyczna małpko, powiedz mi. Pytania, tak. E, co bym chciał wiedzieć? E, dance styles. Tak małpka będzie tańczyć, tak będzie. Ej, e, no mam pytanie, e, czy ty lubisz tańczyć i e, wiesz, e, style tańca? Nie rozumiem. Ach, e, lubię tańczyć bardzo i dlaczego o to pytasz? A tak sobie, e, jaki styl tańca najbardziej, najbardziej lubisz? E, najbardziej e, lubię jeden ruch. Tak, ale czy możesz mi pokazać? E, E, żeby powiedzieć mi, że to jest super tańcerz. E, myślę, że próbuję cię zapytać, e, jaki e, styl tańca lubisz najbardziej? Mhm. E, breakdancing is so neat. E, jeżeli bym widział kogoś, kto robi breakdance, to o! Po prostu babka by odjechała. Byłby niesamowicie, niesamowicie po prostu zaimponiłoby to małpce, jeżeli ktoś by zrobił e, breakdance'a. E, wybacz za takie dziwne pytanie, to jest okej. E, To na pewno jest e, ważne do twojej sprawy. E, Anyway. Odwiedzimy po, przy okazji pana leniwca Martina, który jest królem wyspy. Elo? Martin! Wow, who are you? E, nie chciałem cię e, tutaj nagabywać. Jestem e, detektywem żabim z agencji. A, okej, e, nie, nie podkrada się do mnie, tak? E, byłem cały czas widoczny. Okej, e, super. E, myślę, że, e, że po prostu jesteś straszny. E, dobrze, postaram się zrobić mój, my, my best. E, jestem trochę, nie spałem od dwóch tygodni, jestem Martin, król wyspy. Jesteś królem? E, znaczy, e, nikt inny tutaj nie mieszka oprócz mnie i Finley. I ja sądzę, że to jest fajne, żeby nazywał się królem. Finley? E, nie wiem, czy Finley e, obchodzi to takie rzeczy. Fin Finley w większości obchodzi e, tylko dance competition. E, Okej, ale kim jest Finley? Okej, super. Mhm, mm, mm. E, czy mogę zadać jeszcze parę pytań? Jasne. E, masz pytania dla mnie? Dance competition? Po, wspomniałeś dance competition, czy możesz mi powiedzieć coś więcej? Jest jutro. Coś jeszcze? Najlepszy tańcerz wygrywa. Okej. Masz pytanka dla mnie? Kto to jest Finley? Powiedziałeś o swoim przyjacielu Finley. Kto to jest? Finley żyje niedaleko na wyspie i przychodzi mnie odwiedzić co kilka dni. I kiedy ostatnio widziałem Finley, e, mówiła o tej piosence, że chce, chce e, do, do dance competition i e, jej ruchy były naprawdę wspaniałe, nie tak jak moje i prawdopodobnie by wygrała, ale nie widziałem jej e, przez pewien czas i prawdopodobnie przygotowuje się do, e, do zawodów. Ach, czy masz dla mnie jakieś pytanka? Odnośnie hałasów? Czy możesz powiedzieć o hałasach więcej? I skąd dochodzą?
Na pewno to jest duch! Skąd to wiesz na pewno? Bo mam e, książki o duchach. Nazywają się Poradnik Duchów. E, jak udowodnić, że to jest duch. E, czytam większość. I tak czy siak e, w książce jest, że duch nie może być zobaczony, więc e, nie widziałem do tej pory żadnego ducha. Więc mamy dowód. Masz jakieś pytania? Jesteś zdenerwowany. Wyglądasz super zdenerwowany. Czy jest coś, co, czym mógłbym ci pomóc? E, tak, ten duch mnie po prostu dobija, nie mogę spać. E, jestem zdenerwowany przez to i e, ja lubię opowiadać historię, słuchać historii o duchach i czytać e, o nich e, w cyberwebie kropka com, e, ale teraz e, żyję tutaj i e, okej. Okej. <laughs> Jaki żart suchy. E, to jest bardzo mroczne. Mroczne, e, takie jak e, wnioski z tej historii. Przepraszam, jestem dramatyczny. Czy wiesz, że jestem dobrym detektywem? Rozwiązałem każdy case, który wziąłem. E, oprócz e, historii, jak włożyć kapelusz. Moja głowa ma dziwne kształty. Rzeczywiście ma. E, jednak sednem jest to, że jesteś bezpieczny, ja znajdę tutaj co trzeba, możesz usiąść i się zrelaksować. Wszystko będzie okej. Nie czuję się okej. E, czuję się naprawdę ciężki do uspokojenia. Okej, duchy są straszne, ale to może nie być duch. Myślisz, że to nie duch? E, nie mam pewności. O! E, spróbujmy sobie tutaj w- zwizualizować. Visualization Exorcism? Ja! Visualization Exorcism! I, e, tak, to spróbujmy sobie zrobić. E, wyobraź sobie, że jesteś na plaży otoczony przez uspokajające fale i czujesz się tak e, chłodniutko, na, czujesz chłodną bryzę na twarzy. E, fale powoli ruszają się tam i z powrotem. Jesteś e, bezpieczny. Ja, jaka to jest wyspa? To ta wyspa. E, plaża, ta, pla, ta plaża. To nie jest bezpieczna plaża. Tu jest duch. Nie. Duch jest na wakacjach. A, okej. Okay. Gdzie jest? E, jest na wyprawie. Super! Czy możemy zwizualizować sobie, że jesteśmy na wyprawie e, zamiast tego? Ale go, duch jest na wyprawie. Dobry, dobry punkt. E, kontynuuj. Tak czy siak, e, fale ruszają się tam i z powrotem powoli i nie ma nic, żeby się martwić. I nie ma żadnych duchów tutaj. Tak, duch jest na e, road trip. Tak, nie ma się czego bać. E, miła, piaszczysta plaża. Tylko ja i ocean.
E, jak się teraz z tym czujesz? Bardzo zrelaksowany. Super, ja też. Dziękuję bardzo, detektywie. Jest super. Czy e, może, e, może chcesz e, kawałek mojej korony? Dziękuję, mamy kawałek złota zatem. O, to bardzo miłe. E, Jest naprawdę ciężki. Jest zrobiony z czystego złota. Co? E, Ja lubię złoto. Okej. Masz jeszcze dla mnie pytania? Nope. Not at the moment. No problemo, amigo. A se usiadł na, na skalę. Okej, można sobie tutaj odpocząć. Dzień dobry, myszo. E, masz jakieś pytania? Pytania, tak. E, duch. Powiedz mi o duchu. E, co mi możesz powiedzieć o duchu? To jest duch? Czy nie jesteś e, duchowym naukowcem? A, duch, duchowy naukowiec, tak. E, not, nie, nie naukowiec od tostów. Okej, to, to ma więcej sensu. E, myślałeś, że jesteś naukowcem od tostów? Tak, e, wziąłem tylko tą pracę, bo myślałem, że no wiesz. A, okej, wiesz. Dlatego, bo ty lubisz tosty. Tak. E, co robiłeś przez cały ten czas? E, nie myślałem o duchu. Oczywiście, że nie. E, jak strasznie. E, czy nie słyszałeś żadnych dziwnych dźwięków? O, oczywiście słyszałem. E, dużo dziwnych dźwięków, ale nie myślałem, że to pochodzi z ducha. E, co, co spowodowało, że... E, nie widziałem żadnych latających e, przedmiotów, jakby duch je latał. I to się dzieje w filmach. I będę trzymał na to oko. E, super. Dance Styles. Ej, rozmawiałem z Mystery Monkey. Oh my gosh. E, czy, czy powiedział coś o mnie? Czy Mystery Monkey co powiedział? E, czy Mystery Monkey nienawidzi mnie? E, jestem tak zażenowany. Nie wspomniał ciebie. Huh. Mystery Monkey lubi breakdance najbardziej. Breakdance. E, myślę, że mo mogę, mogę zrobić breakdance. E, powodzenia, dzięki. A, e, tutaj mam dla ciebie e, mouthwash, żebyś e, miał świeży oddech. Dobrze, zatem mamy mouthwash. A, tutaj dęsi teraz. Ej, całkiem nieźle to wygląda jak na, jak na tę animację. Dobra, tam pomogłem wszystkim. Tam pomogłem wszystkim. Tu Mystery Monkey.